No zobaczcie, tutaj urosła saladera. Tutaj to widzicie. Tutaj dalej była trawa, no ale tutaj słaba zawsze była trawa. O, ta trawa jest stara, nie wiem, ze trzydzieści lat albo więcej ma. I ona nie jest, dlatego, dlatego jest taka słaba. Tutaj dlatego te drzewa wyciąłem, bo tutaj tak było dookoła kawałek jakby łąki i nigdy nie było skoszone, nie posprzątane. I, a pod łąkę normalnie drzewo można sobie wyciąć i dlatego to zrobiłem. I tutaj teraz jest pokarm dla krówek. No i zobaczcie, znacznie lepiej rośnie niż tamto, przybliżę wam. Tam była trawa z nawozem, ale też już słabo rośnie, bo to dziesięć piętnaście lat temu. A ta saladera była siana w tym roku, w marcu albo w kwietniu. Już nie pamiętam dokładnie, ale zobaczcie, raz była skoszona, no i teraz będzie drugi raz skoszona. Deszcze popadują, a ona sobie pięknie rośnie. A na przyszły rok, znaczy na przyszły, nie na przyszły, tylko na jesieni, jak liście opadną, będę tutaj porządkował całą tą drogę. To wszystko, te jeszcze te wszystkie patyki, tylko tutaj są niektóre patyki z gruszek, ze śliwek, to tego nie rębakuję, dlatego że one mają kolce. A tutaj to wszystko będzie uporządkowane, rozplantowane. Tu nie ma żadnych śmieci, to są tylko e, gałęzie, patyki, ale będzie porozkładane tu pomiędzy drzewa. Będzie cienko, struchleje i za jakiś czas będzie bardzo ładnie. No chociaż teraz też już jest właściwie nieźle, bo to całość jest tutaj aż moje, ten kawałeczek. No do tamtych, do tamtych drzew. No a tutaj widzicie kosztela. Kosztela to późne jabłko, a tam, a tam o, prześwituje ananas. Ananas jest troszkę wcześniejszym jabłkiem. Także dziękuję i zapraszam do oglądania moich filmików.